Na jeziorze podobno pięć centymetrów tego lodu jest.
Tak?
No, Krzysiek wysłał filmik, jak morsował i no.
Aha, on morsował. <laughs>
Już kurde, już któryś raz, chyba trzeci albo czwarty raz już chyba. Ciekawe, czy to serio po tym cieple jest. Jak tak wiesz, wyjdziesz i... Bo to podobno tak jest, że jak się schłodzisz, nie? To potem ogólnie jak wychodzisz, to ci cieplej jest. Nie wiem. Nie wiem. O! O!
Zamienił? <laughs> To też porobili takie progi wielkie.
A, no jest lód, no jest.
O, patrz, fajnie góry widać.
No, ale fajnie widać.
O, może sobie staniemy tu.
Ale
Wieje. Jest lodu trochę, no.
ale fajnie to wygląda.
Czadowa, no. Witajcie na kanale Sławek Moto Vlog. Dziś z Maxem przyjechaliśmy nad jezioro, ale zimno trochę i trochę tu wieje i nie wiemy, gdzie jechać.
No trochę dalej.
Słońce zachodzi, ale zachód nie jest za bardzo ciekawy, chyba nie będzie dzisiaj. I a właśnie, miałem zobaczyć ten... Miałem zobaczyć, bo to ktoś pisał. Pokażcie, Gaspol pisze, pokażcie lepiej, o co chodzi z tą kopką, bo nie do końca wiadomo, na filmie wygląda, jakby miała działać.
Jest po prostu wygięta.
Ale ty, bo już ty chciałeś z nią jeździć, nie?
No. Da się kogoś, ale to jest kurde. Tak masakra. Ona się nie domyka do końca, jak się wygięła jakby. Że jak się otwiera od motocykla, powinna być tak teoretycznie dziewięćdziesiąt stopni, nie? A ona jest tak prawie do rana aż.
No ona jest taka krzywa, bo się rozhartowała, się wygięła.
No jak się kopie, to się nie kopie tak o, co nie? Tylko trzeba tak okopać tak bokiem praktycznie.
<laughs> No, ale to, ale to musisz kupić i tak przecież.
To jest... I ładuje pod kolano kopka albo po kostkach, jak się butów nie ma. I boli potem.
To nową kopkę, ale ten jest, za ile? Za czterysta złotych.
No za cztery stówki jest.
Z Allegro.
No.
Jakaś zamiennik jakiś.
No jakiś pierwsza lepsza, jak ten napisał. To ta od tego, no co w linku dał.
No, taka na, na, na parę razy.
Nie no, może wytrzyma. Na bank wytrzyma, nowa jest.
Może wytrzyma.
Przynajmniej się tak nie wygnie.
No, to taka na razie nie będzie. Chyba że będzie, chyba, bo ty chcesz zrobić zawód i już latać, już latać, zanim kopkę kupisz. Ale...
Na bank będę latał, zanim go kupię.
<laughs> Ale ty i tak nie, już jak już nie będziesz mógł nią odpalać, to i tak zmienisz chyba wtedy dopiero, tak?
No to. Jak mi się połamie, to wtedy będzie odpaleń napycha do garażu i...
Taka to jazda, bo...
<laughs>
No to dzisiaj mogliśmy do garażu jechać, tą płytkę mieliśmy robić, nie? To może jutro.
No. Tak mi się coś nie chce dzisiaj.
No też mi się coś nie chce, ale jeździć mi się chce, tylko że zimno. To gdzieś skoczymy, karniemy się jeszcze i, i co powiemy ciekawego. No motor, nie zmieniasz motoru.
No raczej nie, na razie. Nie, zobaczymy. Fajnie mi się na nim jeździ.
Fajnie się jeździ, ale jak się jeździ, no.
Znaczy projekt był, żeby go zrobić na lato, nie? Znaczy projekt był, żeby go zrobić na lato w ogóle. Tam, wiesz, wakacje, coś tego.
No ale co, znowu na jedną jazdę go zrobisz?
Znaczy miałem go skończyć do wakacji, nie?
No.
Ale jest zima, ja jeżdżę. I zrobiłem już trzynaście godzin.
No to, aha, to mówisz, sprawdzałeś tą płytkę i, i on tam jeszcze, jeszcze są mniejsze.
Znaczy, bo ja jej kiedyś tam mierzyłem, jak to ściągałem. I tam ona, nie wiem, dwa coś, ona jest tam dwa czternaście, tam dwa czterdzieści, dwa sześćdziesiąt, coś koło tego.
Dwa coś, a najmniejsza?
A najmniejsza chyba jeden sześć albo jeden osiem, co znalazłem.
No osiem.
No to jeszcze trochę jest tego zapasu. Więc myślę, że będzie okej.
No, to będzie dobrze.
No.
Zimno wieje, to trochę jedziemy gdzieś, nie?
No.
Pojedziemy gdzieś dalej, zobaczymy, może będzie coś ciekawego, a jakby nie było, to, tym, to trzymajka się, do zobaczyska. Hej!
Hej, hej.
<laughs>
Ja to ciągnę.
Ciągnie?
Ciągnę, tak.
<laughs> No i nie nagrałem, jak jechaliśmy, a to teraz nagram, jak będziemy wracać.
To będę wracamy.
<laughs> Wieje tu też i to jedziemy gdzie indziej.
No,
No.
ja się ponad.
<laughs> Ło! <laughs> Dobry mopik, co? Tu sobie popatrzymy jeszcze. Tu jest, to są fajne widoki. Ale patrz, jaki lód. Schodzimy na lód? Nie. <laughs>